Jesteśmy przed kościołem świętego Andrzeja i brata Alberta. Jest to dawny kościół kanoniczek. Znajduje się na placu teatralnym w Warszawie. Przenieśmy się teraz myślą do tego samego miejsca 2 lipca 1873 roku. Wtedy ten kościół i przyległe budynki stanowiły własność panien kanoniczek. To było świeckie stowarzyszenie osób pobożnych z rodzin szlacheckich i arystokratycznych, które wiodły tutaj takie życie wspólne. Później ich losy toczyły się różnie. Niektóre z tych panien kanoniczek zostawały tutaj do końca życia, inne zakładały swoją własną rodzinę, jeszcze inne szły do prawdziwych zakonów. I tutaj trafiła błogosławiona Franciszka Siedliska na swoje rekolekcje, które trwały cały miesiąc. Cały miesiąc mieszkała tutaj, rozeznawała pod kierunkiem swojego kierownika duchowego i spowiednika, ojca Leandra Lędziana, który dochodził tutaj do niej i pomagał jej w rozeznawaniu. I ten czas, cały miesiąc takich rekolekcji zamkniętych razem z pannami kanoniczkami zakończył się złożeniem tych ślubów, które ona uważała, że znaczą początek życia zakonnego w jej życiu. Stąd po tym wydarzeniu prosto pojechała już na krótko do Lublina i do Rzymu prosić o błogosławieństwo papieża na założenie nowego zgromadzenia.